Cześć, tu Anna i tak chciałabym Was poinformować, że będę prowadziła takie rzeczy na temat obsady serialu Violetty, bo jestem ich bardzo dużą, wielką fanką i tu będę to nagrywać tak, no, y, zacznę od jutra po południu i będę najnowsze newsy o niej prowadzić, tam coś, co ona robi, czy ta, takie, no takie ten, i w ogóle jak ona się czuje, czy coś takiego. Będę prowadzić, i będę to prowadzić do wakacji, to będzie krótko, a potem będę zaczynała już takie sezony bardziej, no. A dowiecie się w pierwszym odcinku. E, właśnie założyłam taką stronę, przepraszam, założyłam jeszcze taką stronę na Facebooku, najnowsze wiadomości o Tini i jej obsadzie. I to jest, będzie właśnie tak się nazywała ta seria, najnowsze wiadomości o Tini i jej obsadzie. Zobaczenia w tym vlogu, w tym, tej serii. Bye bye.